Cześć wam wszystkim, tu Kamil. Dzisiaj uprawiamy yy, ścieżki. Jedziemy runerem na głęboko. Chcemy zerwać te ubite ścieżki. Ja tu yy, przejeżdżam tą ścieżkę, a brat talerzuje. Tutaj mieliśmy rozsypywane wapno, w tym miejscu leżało, muszę to też trochę zjeździć. Ale to tam jest pikuś. No tu jest trochę twardawo, właśnie po wapnie. Mamy dziś piątego września. Yy, no i takie właśnie uprawki. Za niedługo trzeba będzie już robić orki pod yy, zasiewy, pszenżyt. No ale na razie uprawiamy. Tutaj mamy działkę o powierzchni siedmiu hektarów. siedem hektarów, no też już niezły kawałek. Niektórzy mówią, no, że takie kawałki to, no to marzenie. No powiem wam szczerze, no fajne na pewno, lepsze od tych półhektarowych, ale takie też muszą niektóre być. I wiem, że ludzie takie mają. My na szczęście aż takich malutkich działek to nie mamy. Są u nas działki trzy hektary. Yy, no i rencistówki tam jest, są te, takie, jest jedna taka działka, co kiedyś sprawdzałem runera. Yy, to jest za działkami tam, za domami u nas, którą tak uprawiamy po prostu za ziemniaki, żeby po prostu ugorem nie leżało. To my to uprawiamy, co roku tam damy kilka worków ziemniaków i, i jesteśmy tak jakby kwita, nie? Od zawsze to uprawialiśmy i tak, i tak na razie zostało. Choć właściciel zmarł, ale yy, żona i dzieci no chciały, żebyśmy to uprawiali dalej, żeby to po prostu nie leżało. Też od gospodarki jest kawałek, bo tam widać silosy. Yy, w linii prostej może z trzysta czterysta metrów. No fajna, powiem wam szczerze, bardzo fajna. Yy, fajnie usytuowane mamy pola.
Bo wszystko tak w miarę blisko. Do najdalszego oddalonego pola, no jak będzie yy, tu akurat w Pniewie, co mamy wszystkie prawie działki, no to do ostatniego najdalej oddalonego pola, do samego tam cypla, co sieliśmy właśnie rzepak teraz, to może będzie z, z dwa kilometry. A tak to wszystko rzut oszczepem, jak to mówią. Tak. Ja oczywiście tym starszym krystalem, brat tym nowszym. Tak jakoś yy, przyległ do mnie ten krystal, że yy, ja go prawie docierałem wszystko. I tak zostało, że dalej nim cały czas prawie robię. Małym, tym nowszym trochę tam pojeździłem, przyprowadziłem go, a tak to wszystko robi brat. Może on będzie tu chciał wjechać teraz. No i od, o, oczywiście no Runer sprawuje się na razie bardzo dobrze. Dużo hektarów może nie zrobił, ale yy, jak za tę cenę maszyny to robi nawet, nawet, nie? Nie powiem, nie mieliśmy yy, kontaktu z inną maszyną takiej podobnej, yy, podobnej pracy, bo może jakiegoś Horscha czy coś jakbyśmy mieli, może by lżej szedł, bo może jakoś inaczej grządziele są wyprofilowane czy coś. Nie wiem, nie powiem, ale mamy trochę tych maszyn z Agromasza i no na razie się sprawują, nie? I jedziemy w ścieżkę następną.
osiemdziesiąt procent obciążenia silnika, tysiąc sześćset obrotów. Na trzecim półbiegu idzie. Yy, odpowiem tu trochę na pytania zadanych pod ostatnim filmem yy, z siewu rzepaku. Czemu nie uprawialiśmy bezorkowo? To powiem tak, no zwróciliśmy uwagę, bo mieliśmy w tym roku rzepak zasiany bezorkowo i po orce, i po orce yy, było mniej chorób. Oczywiście było tak samo wszystko pryskane, ale był, yy, było mniej chorób, czyli rzucone są choroby pod spód przy orce. Yy, no i był zdrowszy ten rzepak, był ładniejszy rzepak. No i właśnie dlatego postanowiliśmy, że zasiejemy rzepak po orce. Yy, a jeszcze pod następnymi filmami był też pytanie, czy sto trzydzieści koni, czy tam jakoś tak, yy, ciągnik da radę z runerem. Powiem wam tak, do uprawy płytkiej oczywiście, mm, do uprawy głębokiej też da radę, bo sprawdzaliśmy z H S X-em, sto trzydzieści sześć koni dawało radę. Yy, oczywiście no miało ciężej, ale powoli yy, dawał, pokonywał tą uciążliwość. Jakbyśmy może mieli uprawiać kupę hektarów, podejrzewam, że może byśmy ciągnik zajeździli, ale że uprawiliśmy tam kawałek, yy, to daliśmy radę uprawić. Yy, no wtedy może płyciej ustawić czy coś, nie mam pojęcia, ale ma co robić już. Yy, tu mamy sto siedemdziesiąt koni i w niektórych miejscach czuć, że mogłoby być o dużo więcej. Mówią, że do takiego bezorkowca powinno być yy, sto koni na metr. Oczywiście no zależy wszystko od rodzaju yy, ziemi i od wcześniejszej uprawy, bo jak kiedyś było zaorane jakoś płytko, to będziemy mieli problem to pokonać. A że u nas jest tak trochę robione na głęboko, To nie mamy problemu. Nawet sto siedemdziesiąt czy sto trzydzieści sześć koni, no dałoby radę, nie byłoby to tak efektywniej jak większy ciągnik. No ale jak ktoś by chciał ku-, zakupić Agromasza, my bynajmniej polecamy. Na razie sprawuje się fajnie, nie widać żadnych pęknięć. Nie widać, żeby coś tam, yy, rama była przeciążona czy coś. Czyli na razie to chodzi i sprawuje się fajnie. No i ładną robotę robi, no bo jak na maszynę za te pieniądze, to fajnie to miesza. Teraz musimy tam zjechać, bo tu mamy taką góreczkę. Musimy zjechać z górki, bo możemy się nie podciągnąć. No. Jedziemy siedem, trzy, około siedmiu na godzinę, no. Musimy zerwać te ściechy. Brat od razu talerzuje, żeby yy, w czwartek zapowiadałem deszcz. Dzisiaj mamy poniedziałek. W czwartek zapowiadałem deszcze. I żeby to ładnie nasiąkło, wtedy fajnie się będzie orać. I zobaczymy, jak to wszystko będzie. Na razie nie ma co narzekać, jakaś tam wilgoć w ziemi jest. Yy, bynajmniej u nas yy, rzepak był yy, wsiany nawet wilgotne. Dlatego jeździłem cały czas za bratem, żeby tą wilgoć, którą, którą on zruszy, żebym ja wsiał w to. I miejmy nadzieję, że ładnie rzepak powschodzi. Prawie sześćdziesiąt hektarów rzepaku. Spory kawałek trawy, bo poprzeczniak został, żeby wozili gnój w zimę, czy tam, no kiedy tam będą mieli chłopaki czas, to żeby nawieźli na po prostu na następny sezon. Chcemy zrobić tam ze trzy pryzmy takie gnoju i wtedy i wtedy właśnie będziemy mieli Na jesień co robić, bo po żniwach będziemy wozić wtedy ten gnój. Wtedy tam pójdzie poplon, aż wywieziemy gnój i, i będziemy wtedy siać tą pszeniczkę, no. A miałem dalej jechać, zapomniałem już, kurde. Zagadałem się. Podjedziemy jakoś. No ale zobaczymy, ile już zrobiliśmy. Bo ustawiłem sobie licznik. No i prawie osiemdziesiąt arów. Osiem, no prawie dziewięćdziesiąt arów, bo osiemdziesiąt osiem już jest zrobione. Około dwóch hektarów na godzinę. No to jakoś tam, jakoś tam ubywa, no. Tu tylko ścieżki, tam ścieżki. Tu jest siedem hektarów, tam jest osiem hektarów. No, ścieżki na poprzeczniaku tam muszę zrobić. I tam jest długie pole. Fajne. To się jakoś tam zaredzi. Dobra, ja was pozdrawiam. No i miłego tygodnia życzę. Na razie, hej.